Rozmawiamy z posłem Krzysztofem Tchórzewskim. Panie pośle, co się stało z Pendolino? Czy możemy liczyć na to, że kiedykolwiek polscy pasażerowie będą jeździć tym pociągiem? Bo jak słyszymy, minister Piechociński uważa, że był to błąd wprowadzenie tego pociągu na polskie tory.
Kontrakt, który podpisała spółka Intercity na produkcję 20 pociągów, podkreślam 20 pociągów. Nie jest to jakaś wielka rewolucja. Właściwie te pociągi miały obsługiwać dwie linie kolejowe w Polsce. A kwota razem ze stacjami obsługi i całościowy jakby koszt kontraktu sięgał prawie 3 miliardów złotych. Sama czysta, prosta produkcja pociągów to jest prawie 1 600 000 000. Dzisiaj mamy taką sytuację, że w tym tygodniu zgłosiła się firma, która miała instalować system sterowania pociągiem. No tam polega to na tym, że te pociągi mają być wyposażone w pełen system dostępności stuprocentowej internetu i w tym systemie wszystkie przekazy jakby poprzez tego typu łączność mają być tam stosowane. A więc no, muszą być dokonane odpowiednie pomiary. To nie może być taki system funkcjonujący w tej formule jak w komórce, że jak nie usłyszymy, to w innym miejscu usłyszymy. Tutaj to wszystko musi na 1000% grać. No i okazało się właśnie wczoraj, że producent nie wpuścił ich do pociągów. Pociągi są nadal własnością producenta, mimo że Intercity zapłaciło 1 300 000 000 złotych, czyli 80% ceny kontraktowej za te pociągi. Nie ma do nich dostępu. Spór dotyczy homologacji, ponieważ wysoka cena związana jest z szybkością 250 km na godzinę. Producent twierdzi, że takiej homologacji nie może dokonać, dlatego że nie ma możliwości na polskich torach przy współpracy z systemami sterowania sprawdzić tych pociągów. System RMTS jest, który przygotowuje PLK, no jest w trakcie realizacji. Chodzi o to, że w tej chwili system automatycznego sterowania ruchem pociągów jest dostosowany do szybkości do 160 km na godzinę. Nowy system ma umożliwić jazdę do 250 km na godzinę. To jest, jeśli chodzi o sieć kolejową w Polsce, jeszcze wszystko w proszku.
Tymczasem nowy rozkład jazdy, który ma wejść w grudniu w życie, jest szykowany pod pociągi Pendolino. Z 20 pociągów tych 9 jest w Polsce wyprodukowanych i stoją w Warszawie. Czekają na to, żeby mogły się na nich maszyniści i drużyny pokładowe, załogi pokładowe szkolić. Tymczasem nikt tam nie jest dopuszczany i tak naprawdę cały zamiar grudniowy wydaje się, że ma małe szanse wypalić. Może potrafią zastosować jakieś rozwiązania tymczasowe, ale rozwiązania tymczasowe w szybkościach powyżej 160 km na godzinę są groźne. Dlatego też w formule realizacji kontraktu Pendolino, gdzie nic się nie zgadza. Okazuje się, że w prostych sprawach nawet spółka Intercity nie dogadała się ze spółką PKP Informatyka, jeśli chodzi o rozwiązania informatyczne, które stary system, gdzie stary system z nowym musi ze sobą współpracować. A więc wydaje się, że tutaj dają sobie znać zmiany kadrowe w spółkach kolejowych podejmowane na wszystkich szczeblach, także na tych szczeblach średniego nadzoru technicznego, które dają obraz w pigułce tego, co się dzieje z obecną władzą. Skąd ta nieudolność, skąd, jak to wygląda efektywność działania Platformy Obywatelskiej obecnie rządzącej, poprzez właśnie medialnie znany program Pendolino można tutaj ocenić. To są znów następne miliardy, które wkładane są w błoto. Wydane 1 300 000 000 złotych, te pieniądze są z kredytu. Te pieniądze kosztują. Olbrzymie odsetki od wypłaty idą, a pociągi stoją na bazach właściwie bez małej szansy na dogadanie w tej chwili. Producent oczekuje, że Intercity zgodzi się na homologację do 160 km na godzinę. No to znaczy, że takie pociągi można było wyprodukować za 35%, za 1/3 kosztów tego pociągu. No to jeżeli by do tego doszło, to znaczy, że ktoś się przyczynił do miliardowych znów strat poniesionych na tego typu kontrakcie. Więc sprawa Z jednej strony jest kuriozalna, wykazuje na pewno nieudolność, zarówno w programowaniu, jak i w realizacji, brak spięcia na nawet prostych rzeczy. Z drugiej strony no, jest to sprawa bardzo poważna, bo pokazuje następny element poza problemami, które były dotyczyły marnotrawstwa i złej realizacji kontraktów na drogach, jak i tutaj widać, że kontrakt został spisany bardzo nieudolnie.